W szkole muzycznej czas odmierzany jest w sposób szczególny. To kolejne koncerty, przesłuchania, wyjazdy na konkursy, mijające dni, miesiące i lata, które napędzają machinę naszego szkolnego świata. W tę niezwykłą perspektywę wpisują się także wydarzenia niepowszednie, dzięki którym możliwe jest dokonanie oglądu, refleksji nad pracą własną oraz szkoły. Do takich wydarzeń należy jubileusz. Jubileusz szkoły jest świetną okazją do swoistego skompletowania informacji o historii szkoły i dorobku. Ten dorobek to praca wielu ludzi, uczniów, nauczycieli, pracowników administracji obsługi, rodziców. Dzisiejsza uroczystość jest próbą weryfikacji owego dorobku, a także możliwość podzielenia się z Państwem sukcesami naszej szkoły. Sukcesy naszej szkoły to przede wszystkim sukcesy naszych uczniów, przyprowadzanych na początku <clears throat> do szkoły przez rodziców, oczekujących na nich na szkolnym korytarzu. To niezliczone ilości godzin pracy i ćwiczeń od najmłodszych lat przez kolejne dni i miesiące, by po kilku latach stać się instrumentalistą potrafiącym świadomie wykonywać, rozumieć treści i tajemnice zawarte w muzyce. Wspomnę tylko, że w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz dwa tysiące osiemnaście szkołę ukończyło sto pięćdziesiąt trzech absolwentów. W chwili obecnej w szkole uczy się siedemdziesięciu dwóch uczniów. Każdego roku część naszych absolwentów kontynuuje naukę w szkołach drugiego stopnia w Suwałkach, Ełku, Białymstoku, Olsztynie. W dniu dzisiejszym chciałbym szczególnie wyróżnić czwórkę naszych absolwentów, których będziemy mogli mieli przyjemność wysłuchać na koncercie. To Wiktoria Tałejszys, Patrycja Dąbrowska, Kamil Marcinkiewicz oraz naszą absolwentkę, która studiuje kompozycję i flet na Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, Zuzanę Konopka, która nie mogła niestety dzisiaj być z nami obecna. Dzisiejsza uroczystość przypomina, że w naszej szkole najważniejszy zawsze był uczeń, dusza szkoły nauczyciel, a dumą jej absolwenci. Sukcesy szkoły to też sukcesy nauczycieli. W ciągu dwudziestu lat istnienia szkoły jako samodzielnej jednostki zatrudnionych w różnym zakresie w szkole było czterdziestu dwóch nauczycieli i pracowników administracji obsługi. Na chwilę obecną w szkole pracuje trzynaścioro nauczycieli oraz czterech pracowników administracji obsługi. Składam serdeczne podziękowania nauczycielom i pracownikom naszym administracyjnym za wszystko to, co powstało, za wspólne działania dla dobra naszych uczniów. Wspominałem o rodzicach, dziadkach. Często to za ich przyczyną młodzi instrumentaliści mogą rozpoczynać zdobywanie tajników gry. To oni są Przy pierwszych próbach gry na instrumencie i oni są świadkami sukcesów, oni również wspierają nas w chwilach niepowodzeń i kryzysów. Na ich pomoc zawsze można liczyć i jest to doskonała okazja, aby im teraz za to podziękować. Należy również wspomnieć o ogromnym wsparciu dla Szkoły Rady Rodziców. W historii szkoły osób należących do tego organu było sporo, nie sposób wszystkich wymienić, natomiast chciałbym szczególnie podziękować obecnej Radzie Rodziców, w szczególności pani przewodniczącej Rady Rodziców, z którą mam możliwość współpracować. Mam na myśli panią Sylwię Kurpiel-Sawicką, obecną przewodniczącą Rady Rodziców. To dzięki ogromnej pomocy rodziców możliwe jest dodatkowe wspieranie działań szkoły, edukacji artystycznej uczniów. Wszystkim rodzicom pragnę więc serdecznie podziękować za wszelką pomoc i życzliwość, jaką szkoła od nich otrzymuje. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia profesora Witalisa Jerzego Raczkiewicza w Gołdapi rozpoczyna swoją historię właściwie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, także równie dobrze można było nazwać czterdziestoleciem. Kiedy to dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej w Olecku, pan Tomasz Gawroński, założył w Gołdapi punkt nauczania. Siedzibą była część piętrowego budynku przy ulicy Wolności piętnaście. Kierownikiem punktu został pan Marian Przybylski. Decyzją dyrektora Wydziału Kultury i Sztuki Urzędu Wojewódzkiego w Suwałkach pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku punkt nauczania został przekształcony w filię Oleckiej Szkoły Muzycznej. Dokładnie dwadzieścia lat później, na podstawie porozumienia pomiędzy ministrem kultury i sztuki a gminą Gołdap, utworzona została Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Gołdapi. Jej dyrektorem został wieloletni kierownik filii pan Dariusz Osiński. <clears throat> Począwszy od roku szkolnego dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące ta szkoła muzyczna jako samodzielna placówka przeprowadziła nabór kandydatów do klasy pierwszej. Uczniowie rozpoczęli naukę gry na instrumentach takich jak fortepian, perkusja, klarnet, saksofon i trąbka. Szkoła zatrudniała sześciu nauczycieli oraz dwóch pracowników administracji obsługi. Od kwietnia dwa tysiące szóstego roku obowiązki dyrektora szkoły pełni Dariusz Michałowski, kierujący teraz do Was te słowa. Dzięki przychylności władz miasta i gminy Gołdap w styczniu dwa tysiące ósmego roku szkoła przeprowadziła się do nowych pomieszczeń w Centrum Dydaktyczno-Szkoleniowego przy ulicy Partyzantów trzydzieści jeden. W chwili obecnej nasza szkoła liczy, jak już wspominałem, siedemdziesięciu dwóch uczniów kształcących się w następujących specjalnościach. specjalnościach. Fortepian, perkusja, klarnet, saksofon, trąbka, flet, skrzypce, altówka, wiolonczela, sakshorn. W edukacji muzycznej wielką wagę przywiązujemy do muzykowania zespołowego. Oprócz chóru oraz zespołów kameralnych, takich jak trąbkowy, fletowy, saksofonowy, klarnetowy, w szkole funkcjonuje również duży zespół instrumentalny oraz zespół improwizacji jazzowej, które usłyszymy podczas dzisiejszego koncertu.
Aktywnie działa samorząd szkolny, który w roku dwa tysiące szesnastym wystąpił z inicjatywą wyboru patrona szkoły. W wyniku podjętych starań Departament Szkolnictwa Artystycznego i Edukacji Kulturalnej zaakceptował naszą propozycję nadania Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Gołdapi imienia profesora Witalisa Jerzego Raczkiewicza. W dniu szesnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku, w dziesiątą rocznicę śmierci pana profesora, odbyła się uroczystość nadania imienia szkole.